Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie saska. kępa. może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tempa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj zaraz już nie pytają Cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają Cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają Cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni my. Nie pytają Cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Bardzo dziękuję Zeusowi za to, że nominował mnie i wciągnął mnie do tej akcji Hotlick Spin Challenge 2 zainicjowanej przez polskich raperów na rzecz walki z koronawirusem. Bardzo dziękuję również za pomoc w przygotowaniu tego utworu LFVMR. Chciałem nominować panią Marylę Rodowicz, bo pachnąca majowa Saska Kępa jest jej i zawsze będzie jej. Chciałem nominować pana Sebastiana Karpiela Bułeckę. Chciałem nominować Pektus, jeden z ulubionych zespołów moich i mojej żony. Chciałem nominować golec Orkiestry, która przekonała wszystkich, że może być ściernisko, ale zaraz będzie San Francisco i że można pociągnąć wóz pustaków, choćby był bez kół. I chciałem nominować pana premiera Mateusza Morawieckiego. Powodzenia. Jeszcze raz dziękuję.